Cześć, witajcie, jestem SarethPL, a to jest drugi odcinek z serii Happy Wheels. Dziś zagramy przez 8 minut w zwykłe, te tutaj, a potem zagramy w gry graczy i dzisiaj na pewno zagramy. Dobrze, to może nie Rabbatre. Dawn of the Dead level pierwszy. Dobrze. Co tu chodzi? I tu mogę? Aha, okej. A mogę tak? Tak około aha, a chwila. Patrzcie. Pokażę wam coś, bo grałem kiedyś na tej mapie. Kurde. A. Patrzcie. Teraz tam, jakbyśmy mogli tam wbić, on tam wszedł. O, chyba możemy nawet. Nie, nie możemy, nie wiem. Może się da, po prostu ja czegoś nie umiem. Zabijemy go i co? Ups. <laughs> Zagram od nowa. Ui. Jedziemy, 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 jedziemy. Skok. Biegniemy. W sumie to nie biegniemy, to się idzie. Aha, okej, to był rope swing. To jeszcze raz. I rope swing. A nie, to nie rope swing. Lecę helikopterem. Patrzcie, jestem swat. Dun, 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 dun. O matko, ale to się długo leci. Yeah, bom, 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 bom. Bom, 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 bom. Jak coś to wiecie, w ten film będzie w HD. O, no! Wygrałem. Nie, dobra, zaliczyłem jako do wygranej. Czego wczoraj ominęliśmy? A Chaos City chyba nie było. Będziemy Tusia i synka? Czekaj. Dobra, włączyło się, idziemy. Ba, ba, ba. Sorki? Uważaj, dziadku! A, nie, no! Chciałem do tego kibla skoczyć. A co tam było? Muszę sprawdzić. Co się stanie, jak pojadę do tyłu? Nie mogę.
Co to jest? What the fuck? Biegnij, kobieto! Biegnij! No biegnij! No nie, jeju. Pocałował ją. <clears throat> Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Uwaga! No biegnij. Jak ty latasz? Ja pierdzielę. Prawa fizyki w Happy Wheels. Dawaj! Uda ci się! Fucker! Popchnij mnie, popchnij mnie! O, nie popchnąłeś mnie. Widzieliście to? <clears throat> Ostatni raz próbuję. Sorry, że mogą być na przykład lagi jakieś. Chwila, czekamy, czekamy. Teraz się uda! Czuję to! Bo pomógł mi... A, pomógł mi struś! Jest! Udało się! Co teraz mam? O! Widzieliście jakieś piękne salto? Gej! Synku, brawo! What the What? Co? Co to jest? Co to jest? Nieważne. Jedziemy! Jo, widzieliście? Patrzcie, patrzcie. Umiecie tak? To jest magia. Tylko ja potrafię mieć ostrze w szyi. A, widzieliście? To był fatality. Fatality, tak? Jest w grze, która nazywa się Mortal Kombat. Fatality! Jeśli to przejdę, pod tym filmie mają być lajki. Lajki. Giń! Uratowałem ją! Nie, wbiłem jej nóż w plecy. No co ty robisz? Okej, okej. UFO! Jest! Udało się! Jedziemy, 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 jedziemy. Kosmici. Jedziemy, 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 jedziemy. Patrzcie, King Kong. Bam! O, Godzilla. I jakiś motyl. To wygląda jak motyl jakiś kosmiczny. Patrzcie, panie pianino, jak w kreskówkach kiedyś było zawsze. Chaos City. Dobrze, przynajmniej najważniejsze, że wygraliśmy. Dobrze. Dobra. Dobrze, jeszcze mamy 3 minuty zagrać zwykłe granie. Temple Run. Słyszałem, że to gra. Na telefonie grałem, to fajne jest.
Co tu nas goni? Nie, ominąłem monetę. Ja. <laughs> Widzieliście? Ja muszę to jeszcze raz zobaczyć. Ale nie spadnę celowo. Dobrze. Okej, okej. Chcę wygrać. Chcę wygrać. Chcę wygrać z monetami też. Ła! Tak! Nie, ominąłem monetę. Ale doprowadź mnie na metę. Patrzcie, patrzcie, widzicie to? Nic nie dotykam. Odsunąłem się od klawiatury całkowicie. Już nie jestem przy klawiaturze. Okej, <laughs> jednak myślałem, że to wygram. Idziemy. Teraz spróbuję wszystkie monety podnieść. Będzie podwójna wygrana, jak się uda. Podnosimy te, bam i szybko. Skaczemy. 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 Skaczemy, skaczemy, skaczemy. Bierzemy. Bierzemy. Nie! Kurde, dobra. Fuck! Nie! Nie! Walcie! Gratulacje dla mnie. Dobrze, jeszcze będziemy minutę 20 grać tę mapę. Hotel. Ui! Widzicie? Tak się jeździ. Co jest to, niech tam gada? Nie, wolę nie że tam jest pewno bomba, bo słyszę, bomba tak też brzmi. Pojedziemy na górę. Na floor trzeci, na piętro trzecie. Trzecie piętro. Ups! Widzieliście? Utopię się! Kurde, myślę, że go trafię. Mam piłkę. Nie mogę tu wjechać? Dlaczego? To ominąłem coś? O, dobra. Może przeciągnąłem. Ui! Dobrze, teraz spróbujemy pojechać do restauracji. Bo tam była druga opcja. Chcę sprawdzić, czy ta druga opcja coś sorki <laughs> daje. Czy to tam... Nieważne, <laughs> nic nie chciałem powiedzieć. Tutaj jak jedziemy, to wybuchamy. To jest niby toksyczna jakaś winda. <clears throat> Teraz wybierzemy restaurację. Bo chcę jechać do... Okej. To jest drugie piętro. O. <clears throat> Co nic. Może skoczyć muszę na to. Jedziemy! Ale poważnie? To już koniec jest? O, dobra. Coś już tyle upił się. Ile piłeś? Przyznaj się. A, dobra. Wiemy, jak się kończy. No i dobra, teraz wchodzimy w mapy zwykłych ludzi. Weźmiemy This Week i... Czekajcie, jak się zrobi... O, dobra. Never damy Playtime. Albo... Dajcie. BMX Parkour. Bo... To synek spadł, patrzcie, od razu spada. Wow, lubię takie mapy w sumie. Jak trzeba rowerkiem jeździć, to lubię. Patrzcie, patrzcie, umiecie tak. Ja tak umiem? Ja tak umiem. Happy Wheelsach. Patrzcie, backflip, backflip, backflip. I końcowy front flip. Niedokończony. Jeszcze raz. Spróbuję synka. Synku, czekaj, ho. Widzieliście? Uratowałem go. Nie siedzi na fotelku. Patrzcie, oszukamy grę. Teraz trzeba spację. Oszukam grę. Trzymam strzałkę do tyłu i spację. A. Okej. <clears throat> Okay. Dobra, nie udało mi się. Patrzcie, tylko on tak umie jeździć. Tylko ja tak umiem jeździć. To jest magia. On jedną nogą pedałuje. To jest kurde magia. Dobra, <laughs> jeszcze raz. Jeszcze raz. Jedziemy, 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 jedziemy. Jak on mógł sobie złamać rękę? Patrz! Nie, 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 nie. A, widzicie, dlatego ja dedłem, bo to była większa wysokość. Okej, okej. Ui. Ui. Ui, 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 ui. Ui. Przeszłem! Dobrze to. Sword throw może. Justin! Double kill. Triple kill. Triple kill. Ups. Nie będzie świąt dzisiaj. Ani w tym roku. Sorry. Teraz jeszcze tylko... O! Ja nie, ja muszę go trafić, nie odpuszczę.
Double kill. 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 Bam! Kill. No! Nie, moje miecze! No! Jestem samurajem! Widzieliście, koło twarzy mu przyleciało? Jakie on ma szczęście. O, sorry, Bieber. Nie, ja go muszę zabić. Triple kill! O, widzicie to, jaki ja mam skill! Justin! Zabiłeś mnie. Widzieliście? Zabrałem mu miecz z powrotem. Nie lubię cię. Dobra, teraz gramy normalnie. Raz, dwa, trzy. Czterech zabiłem. Jest, nie wiem. <laughs> Multi-kill? Nie, triple kill. Nie, four. Co? Zabiłem go? Muszę zobaczyć to. A poważnie zabiłem? Przyspieszę sobie. Zabiłem go? Nie zabiłem go! Ja, widzicie, ja nawet nie zabijając go potrafię wygrać. Może Matrix. Lubię Matrixa, oglądałem to. Wow! Aha, nic mam się nie ruszać. No nie, chyba mam się ruszyć, żeby to wygrać. Wystarczy dać strzałkę. Widzieliście, przeżyłem to. Jest don't move special. Dobrze, nic nie dotykam. Welcome to the move. Nie przeczytałem. Welcome to the... So just don't move. Uff, that a book. It's a book. <laughs> To tylko Pagament taką mi. Patrzcie, patrzcie. Ba! Jak ludzie to robią? Ja bym tego nigdy nie zapomniał. <laughs> Śmieszne, fajne. I lecimy! O. Wokół osi. Dziwne, że jeszcze nie wypadł. Myślałem, że znowu do rakiety wejdziemy. Czapka moja! Nuda. Ale pokażę wam to. What?
Wiecie co, nie chcę się czekać, ale to chyba tam widzę chwilę. Nie! Nie chcę się czekać, popsuję to. Kliknę strzałkę w górę. Okej, popsułem. Popsułem. Nie chciałem się czekać za długo to. Escape the box neon. To jest łatwe. No! No! Okej, okej. Ja! Jestem niepokonany. A sprawdzimy co... Aha, okej, no, te miecze. Dropsing. Zobaczymy, czy mam skilla. Uhu! Fum! Fast level! Czemu tak to nazwane jest? Wow! Okej. Aha, okej, mam będziemy spadać. Lubię cię, główko, wiesz? O nie. Patrz, nic nie klikam. O no! No! Utknąłem! Nie! No nie. O! Może? Może? Jest! No, patrzcie. Jo! Dobra. Teraz free runner. No, free runner. Dan, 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 dan. A nie mogę go. Uuu! Ale fajne. Czemu się nie rusza? Powinien się to chyba ruszać. Nie wiem. Ty? Wow! Fajny styl. Widzieliście? Widzieliście? On tylko tak potrafi. Wow! Okay. No. JB finish. <laughs> Ale fajne. Uuu. Maszyna. Ups. JB mi się nabił. Aha, no to wrzucić go. Jeszcze raz. No, nie! Znaczy, a mogę tak po prostu topór rzucić? I to wygram? Nie, myślałem, że wystarczy topór. Widzieliście? O, o, co więcej biberów na to. Dobra, nie się. Chodź tu. Ciota. Wow! No, gdzie musiałeś się wbić?
Ła, chodź. Chodź, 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 chodź. Wciągająca mapa. 100 sposobów na śmierć. Land here. To. Okej, no chcę tu wylądować. <laughs> Ciekawy sposób. O, mogę jechać dalej. O, okej. Co to? Dobra, to, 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 to jeszcze to było to. To, to, o, dobra. Gramy. Ale fajne. <laughs> Fajne. What? Ale nie ma teleportów. Okej, <laughs> leci, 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 domino, domino, domino i bam! Będę tak mówił, bo to jest nudne. Leci, bam! Wielka kulka, wielkie domino. Domino spada i bam! I zrzuca wszystkich końca. Bam, ble, ble, ble. Nie, nie wchodzicie na to oczywiście. No i dobra, ostatnia zwykła mapa, bo to będzie w HD, to będzie trudno, to... O, wiecie co? To będzie koniec w tym odcinku. No i to by było na tyle w tym odcinku. Żegnajcie. Do zobaczenia w następnym odcinku.